A teraz chciałbym tutaj zademonstrować akcesoria, które są do kosiarki. Jest to kosz, taki z siatką, z bezpiecznikiem tutaj, jak się napełni, to tutaj to ta klapka wyje wtedy. Yy, tutaj mamy, zakładamy do kosiarki. Chodź, potrzymaj. Wyrzut boczny oczywiście już się urwało, bo to zahaczyłem tam kiedyś o coś tam i, i pękło, dlatego dorobiłem sobie sam taki cusik. Działa, funkcję spełnia. Podnosimy, zakładamy tutaj za te bolce, dociskamy i puszczamy. I jeszcze jedno akcesorie jest to do mulczowania. Przejdź tutaj do tyłu. Wkładamy tutaj do kosiarki, zapinamy. No jeżeli mamy mulczowanie, noże do mulczowania, to możemy tym mielić trawę, tak, na drobno. Ok, zobaczymy najpierw z wyrzutem bocznym. Ok. No i odpalimy reflektorek. Ściągamy, tam nam szczelnie zamyka obudowę. Założymy teraz kosz. Też jest wszystko, jak widać, przy koszu metalowe. Także tutaj cała ta rama jest dosyć konstrukcja solidna. Nic nam się też nie oberwie. Zakładamy tutaj za wszystko szczelnie dolega. Ładnie zamykamy, pasuje. Odpalamy.
Zobaczymy, ile nazbierało. Jak widać, w koszu się rozkłada bardzo dobrze. Upycha. Wszystko jest git. Dziękuję. Także jak widać, kosiarka jest dosyć solidna, jeżeli chodzi o lawetę. Jest wykonana z porządnej, masywnej blachy. No silnik, no silnik, jak mówią, że to jest Chińczyk, no. No nie wygląda zbyt solidnie, jak wcześniej rozmawialiśmy, ale na razie póki co działa. Kosiarka chodzi drugi sezon, dlatego filtr jeszcze możemy zobaczyć, jest odpinany w ten sposób, że odpinamy go tutaj. Proszę. Wyciągamy. Filterek jest czysty. Też trzeba zajrzeć czasami, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, czy nie jest uwalony trawą i innymi badziewiami. No i co? No i to wszystko. Dziękuję bardzo. To była prezentacja kosiarki Hecht. Pozdrawiam.